Mimo że nie lubię tych norweskich browarów i nigdy bym ich nie kupował, no to czasem trzeba, nie? Dobrze, bez zbędnego owijania, witam ponownie, drugi odcinek Q&A. Teraz polecimy z pytaniami z Facebooka. Polecę trochę szybciej, bo tam się trochę tak jakby zamuliłem w tamtym odcinku, nie? Także tutaj polecimy szybko, jest dużo pytań, ale będą też konkretne, szybkie odpowiedzi. Także cyk, zaczynajmy. Adam Kuta się pyta, mało ciekawe pytanie, ale... Co tam mało ciekawe? Nie ma nieciekawych pytań, a czy może i są? W sumie nie wiem, co chciałem powiedzieć. Jak wygląda tam z cenami, jeśli chodzi o spędzenie tam paru dni wakacji? Wiesz, jak duża jest przebita w porównaniu do PLN-ów, bo wiem, że dla przyjezdnych życie tam dość drogo wychodzi, a za rok planuję tam polecieć i fajnie by było wiedzieć, jak finansowo się przygotować. No to stary, na wakacje do Norwegii nie polecam. W żadnym wypadku. Przebita jest tragiczna, w sensie, jeżeli chcesz przyjechać na wakacje sobie tako, no bo ci powiem, w każde miejsce na świecie, stary, będzie taniej, nie? I tutaj za 3 dni wakacji, jeżeli chciałbyś sobie tak, wiesz, jak jedziesz na wakacje, no to powiedzmy nie oszczędzasz, nie? Idziesz sobie do restauracji, kupujesz sobie piwko, jesz jakieś jedzonko, no to dam ci taki przykład. Pójdziesz sobie do najprostszej pizzerii powiedział. Poszedłem sobie z żoną gdzieś tam na pizzę. Normalna pizza, 2 piwa, kawa i zapłaciłem 400 zł. 4 stówki za obiadek. Tam 700, tam 800 koron prawie, że nie? Za piwko płacisz w barze stówę, powiedzmy 80 koron, nie? Czyli 40-50 zł. Za browara jedzenie, no to tak licz sobie spokojnie 400, nie? Czyli 200 zł, to bo tak na połowę powiedzmy dzielimy koronę, także ogólnie się nie opyla się. I ogólnie jak do Norwegii to tylko przyjechać, zarobić siano i spierdzielać. Taka moja porada. Lecimy dalej. Wiktor Keller. Pokazywałeś jakimś mordą z Norwegii polski rap? Jak tak, to kogo? I jakie były reakcje? To ciekawe. Reakcje zawsze były te same. W sensie dawałem ziomeczkowi słuchawki. Ziomek, kurwa, co ja robię w ogóle? Ja to pokazuję? <laughs> Debil. Wiesz co, pokazywałem Tetrisa na przykład. No i pokiwali głową, mówili, że spokoj, nara, no. No bo co, no. Muzycznie może ich to gdzieś tam zainteresować, jeżeli ziomeczki gdzieś tam słuchali rapu, ale nie było żadnej reakcji, że o stary, daj, muszę sprawdzić nową płytę kogoś tam. Nie, bez szans. Jackie Chan, to prawda czy mit z cenami alko i w ogóle z cenami i z tym, że jeden tylko sklep na gminę i zamykany chuj wie o której. Czy brać ze sobą wódę, browary i mięso wybierając się tam? Elo. Tak, brać ze sobą wódę, browary i mięso. To są trzy rzeczy deficytowe, jeśli chodzi o Norwegię. Z alkoholami właśnie jest tak, że mocnych alkoholi nie kupisz w takim normalnym sklepie. Tylko piwa i to tylko piwa do 4,5%, czyli wszystkie są obcięte odgórnie, czyli Heinekena chcesz sobie kupić, to on nie będzie miał tak jak normalnie kupywany w Polsce, tylko będzie obcięty, także te piwa są słabe. Ale jest sklep jeden tylko, się nazywa Vinmonopolet i on ma jakby monopol w ogóle na sprzedaż alkoholu w Norwegii. To jest jedyny sklep, gdzie możesz kupić alkohol. On jest otwarty od poniedziałku do soboty. W sobotę możesz kupić alkohol do 18. W tygodniu możesz kupić alkohol do 19 albo do 20, przepraszam, do 20.
Po 20 już nie kupisz nigdzie alkoholu, na stacjach benzynowych nie ma alkoholu, jest ogólnie tutaj prohibicja taka, można powiedzieć, lekka. No i ceny są tragiczne, nie? Jeśli chodzi o alkohol, no żeby sobie kupić wódeczkę, no to potrzebujesz powiedzmy tam ze 150 zł za litra albo i więcej. Piwko, no to tak od 10 zł w górę za puszkę. To jeżeli chcesz sobie kupić dobre piwko, powiedzmy jakąś ipkę czy cokolwiek, no to już licz się z wydatkiem, nie wiem, 30-40 zł za butelkę. Także szału nie ma. Fajki to samo. Sztanga fajek kosztuje 1000 koron, czyli 500 zł, czyli 50 zł za paczkę fajek. Także tak to wygląda z cenami. Nie jest to żaden mit. I zamykany jest tak, chuj wie o której. Nie kupisz sobie, nie ma tak, żebyś sobie o 12 wyszedł i sobie kupił gdzieś piwko. Nie ma takiej opcji w ogóle. Po 20 nie kupisz nigdzie alkoholu i koniec, basta. I ogólnie to jest nie najgorsze, bo jednak mniej się pije, nie? <laughs> Adam Orda. Czy to prawda, że w Norwegii osoba z Polski z ukończonymi studiami wyższymi, inżynierskimi, magisterskimi jest traktowana z szacunkiem? Wiem, że mówię się o osobach, że są zatrudniane chętnie, jeżeli już znają norweski. Chciałem po prostu wiedzieć, czy nasze studia coś dają w Skandynawii. Dają, ale zależy które, nie? No bo jeżeli masz jakąś inżynierię i są różne jakby specjalizacje, w których nawet z angielskim mam znajomego, który pracuje właśnie jako inżynier i nawet nie potrzebował norweskiego i dostał zajebistą pracę. Także, ale nie jest to też regułą, no bo na przykład moje studia, nie, AWF, do niczego się nie przydały. No może jakbym znał norweski perfekt, to mógłbym pójść jako trener tutaj gdzieś, bo mają ogólnie zapotrzebowanie na takich specjalistów, ale no to wtedy jest norweski bardzo potrzebny. Bez norweskiego raczej lipa. Także czy z szacunkiem? Myślę, że nie, no bo co, ja pracuję w fizycznej robocie i nikogo to nie obchodzi, że czy ja jestem nauczycielem, czy jestem trenerem, czy czymkolwiek innym. Ja mam zrobić swoją robotę i nara. Przynajmniej tak w moim przypadku tak jest. Błażej Kobiec. Czy w Norwegii kultura hip-hop jest widoczna? Jeśli tak, to czym się różni od polskiego zapatrywania na rap? No, różni się bardzo. A czy w sensie też ciężko mi jest powiedzieć, bo nie żyję w mieście, nie? I prowadzę inny tryb życia już jak kiedyś i nie jestem tak jakby na bieżąco z tym, ale tyle co rozmawiam z ziomeczkami w pracy, mam ich sporo młodych i starszych, to rapu nikt nie słucha. Oni słuchają, włączają Spotify i włączają The Best of Europe i słuchają top 50 najgorszych hitów. Za hip-hop uważają tylko i wyłącznie Eminema z Rihanną. Żeby tam znali, wiedzieli, kto to jest Mobb Deep albo coś takiego. Znaczy, no może tak trafiłem, nie? Znam tam powiedzmy z 8, 9 młodych Norwegów i żaden nie wie, co to jest Mobb Deep, a w ogóle tam Mobb Deep, o, to jest szaleństwo. Jak o Yelawolfa się zapytałem, to nikt nie wiedział, nie? Także może w Oslo jest inaczej, może w innych regionach jest inaczej, też nie mogę się też wypowiadać o wszystkich, ale w Bergen raczej jest bardziej metal, bardziej rock. Takich imprez i w ogóle koncertów jest dużo, dużo więcej, jeśli chodzi o jakieś takie powiedzmy subkultury, bo ogólnie większość to słucha właśnie radia, czy też Spotify'a i lecą te najgorsze chujowe hity, gdzie pani tańczy nóżką i jest ładnie, i jest fajnie. Pani, tak tam było, pani kręci nóżką i jest fajnie, coś takiego było. Łukasz Burzyński się pyta, jak ci wchodzą norweskie browary.
A Łukasz Burzyński to żarcik zrobił, bo Łukasz Burzyński tam na dole siedzi, nie? I wczoraj piliśmy piwa właśnie i on się pyta, jak wchodzą. Wchodziły bardzo dobrze, 5 walnąłem, weszły jak jedno. No jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi, co się ma. Mimo że nie lubię tych norweskich browarów i nigdy bym ich nie kupował, no to czasem trzeba, nie? Piwko sobie strzelić, mimo że jest średnie. Co zrobisz? Filip Kumor pyta się, jak to jest z odbieraniem dzieci w Norwegii. Na początku nie zrozumiałem tego pytania, ale chyba chodzi ci o to, co to była kiedyś tam akcja z Rutkowskim, tak? Że tutaj dzieci zabierają. Jest taka faza. Barnevakt, jest coś takiego. I na przykład ktoś z was zadzwoni, że widział Yurkoskiego jak, nie wiem, nachlał się przy dziecku i, nie wiem, go uderzył na przykład, to, no to oni wjeżdżają ci na chatę w moment. Czy przynajmniej tak słyszałem, nie wiem, czy tak jest naprawdę. Wjeżdżają na chatę w moment i podobno od razu jesteś traktowany jak winny. Zabierają dziecko i wyjaśniają sprawę. I to jest hardkorowe ogólnie. I dużo wiem, że matek, dużo, dużo rodziców się tutaj tym przejmuje dosyć mocno i na przykład w miejscach publicznych, nie wiem, nie krzykną na dziecko, albo tam, nie mówię, że tam szarpnąć czy cokolwiek, ale no trzeba z tym uważać, naprawdę. I jest to dziwna czapa, bo ogólnie w Norwegii jest coś takiego, że rodzice są traktowani jak opiekunowie po prostu dziecka, a nie jakby dziecko, jeżeli się urodziło w Norwegii, jest Norwegiem, no to ono jest norweskie. I jeżeli opiekunowie są źli, czyli rodzice, no to się opiekunów zmienia. I słyszałem takie historie, nie wiem, czy to są prawdziwe historie, ale były takie przypadki, że gdzieś anonimowy telefon poszedł i wjeżdżał taki barnevakt na chatę, zabierał dziecko i na przykład na drugi dzień ono już było w innej rodzinie w ogóle. I dopiero sprawa była wyjaśniana tam przez 2 tygodnie. Wyobrażacie sobie hardcore i rodzice... A dobra, bez sensu, to jest gruby temat, jakiś taki niefajny i w ogóle, ale jest jakaś czapa tutaj w Norwegii z tym, ale też jakby no nie jestem specjalistą, jeśli o to chodzi, nie? A też tylko ze słyszenia gdzieś tam słyszałem, a nie będę plotek tutaj powielał, także jest coś takiego i nie jest to nic, nic dobrego. Daniel Krystyniak, kiedy do Polski na stałe wracasz? Na stałe wracam do Polski listopad, grudzień, taki jest deadline. Łukasz Dobry Wariat, czy mocno uciążliwy był dla Ciebie depresyjny klimat Norwegii? Jak kontrast z Polską? No to kontrast jest duży, no to o tym już mówiłem. Czy dla mnie był uciążliwy? Nie. Przez pierwsze 4-5 lat nie był mocno uciążliwy, jakby miałem zajawę na to, żeby nawet jak deszcz pada, to brałem z Oskara i ubieraliśmy się i śmigaliśmy po deszczu, młody się cieszył, latał po kałużach i ogólnie mi on nie przeszkadzał, mojej żonie bardzo. Także dla niej tak, dla mnie nie, choć teraz wam powiem, że już jak wiem, że będę wracał i jak patrzę, co tu się dzieje za oknem, no to kurwica straszna bierze, nie? Że to po prostu pada przez 2 tygodnie non-topper i masz szare niebo i nie widzisz w ogóle ani grama słońca. Także jest to na pewno odczuwalne. Ja jakoś tam staram się nastrajać pozytywnie i nie skupiać się na gównach i mi to jakby nie przeszkadzało, chociaż już teraz zaczyna coraz bardziej, nie? No ale to 6 lat mi zajęło to, także niektórych łapie już po 2 tygodniach i mają dość Norwegii.
No, zdarza się. Krzysztof Pachuta, wytłumacz, o co chodzi z tym mieszkaniem. Kupiłeś nowe w Gdańsku, a mieszkasz dalej w Norwegii? Tak, kupiłem w Gdańsku mieszkanie, ale zostałem w Norwegii. Moja rodzina już wróciła, a ja zostałem, mordo droga. No bo muszę jeszcze zarobić na remont, <laughs> że tak powiem, bo to nie jest tak, że sprzedałem mieszkanie, mam milion złotych i w ogóle szastam hajsem i w ogóle śpię na pieniądzach. Nie, nic z tych rzeczy. Mieszkanie kupione to fakt, ale trzeba je teraz wyremontować, no i też nie mogę wrócić goły do Polski, nie? Także mieszkanie jest, ja tutaj jeszcze sobie siedzę, tutaj na pokoiku wynajętym właśnie, tutaj gdzie jestem i czekam do grudnia i wracam do domu, do rodziny, nie? Pyk. Marcin Gierat i Krzysiek Lis, dwa pytania, dwa szybkie pytania. Jarają tam ludzie e-papierosy jak w Polsce i czy jest duży dostęp do kupna? Nie, nie jarają e-papierosów prawie w ogóle. Jeżeli jarają, to szlugi, ale szlugi są mega drogie, bo tak jak wam mówiłem, 1000 koron za paczkę, za sztangę, czyli 100 koron za paczkę, czyli 50 zł za paczkę, no to jest maks i dużo ludzi tutaj pali skręty, w sensie własne fajki, bo to wychodzi taniej, choć też nie jest wcale bardzo tanio, ale papierosy nie, raczej nie. I czy jest duży dostęp do kupna? Nie, no kupić można normalnie szlugi w sklepie, ale chyba że o e-papierosy pytasz, to nie ma czegoś takiego jak stoiska u nas w Biedronce, gdzieś tam kurwa czy coś, nie, nic z tych rzeczy. I łazisz sobie na zawody w skokach narciarskich? Nigdy nie łaziłem sobie na zawody w skokach narciarskich. I nie zamierzam. Aleksandra Pudelska. Trochę nudne, ale co tam? Słyszałam, że w Norwegii, ogólnie w Skandynawii mają cudowne cukiernie. No i że jest duże zapotrzebowanie na cukierników. To prawda? Nie. Jarosław Knurek. Powiedz mi, jak ciężko jest się tam odnaleźć. Jak wygląda rynek pracy, jak nastawienie ludzi? Wiem, że trochę może miszmasz, no ale nie chce mi się tego ładniej w słowa ubierać. To mi się też nie będzie chciało ładniej w słowa ubierać odpowiedzi. Szybko ci odpowiem. Czy się tutaj jest łatwo odnaleźć? To zależy, jakim jesteś człowiekiem. Mi było łatwo, nie wszystkim może być tak łatwo. I jak wygląda rynek pracy, jak nastawienie ludzi? Rynek pracy wygląda średnio teraz, znasz norweski, może coś się uda znaleźć, ale też to nie jest pewnikiem. Jakie nastawienie ludzi? Ludzie są nastawieni tak raczej sceptycznie, chłodno, z dystansem. To ogólnie cali, wszyscy Norwedzy tacy są. Chyba że młodzi, nie? Albo młodzi są już otwarci bardziej. Chociaż też trzeba się jakby, to nie jest tak jak u nas w Polsce, że od razu z kimś rozmawiasz i możesz być po jednym dniu ziomeczkiem. Tutaj tak nie jest, raczej to trwa dłużej. Także tyle. To były wszystkie pytania. Mam nadzieję, że Was usatysfakcjonowały. Ja już jestem w tym czasie w ogóle na kempie. Odcinek puszczam, nie wiem, w środę, w czwartek. To ja tam już się dobrze bawię, nie? I z mordeczkami moimi się też tam widzę. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Następne odcinki vlogowo już wjeżdżają z Hip Hop Campa. Myślę, że z dwa odcinki minimum tam wjadą, także czekajcie na to. Dziękówka za pytania, dziękówka za oglądanie. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, to one właśnie tutaj wyskakują. I co? Widzimy się wkrótce.